W cyrkowej arenie, gdzie blaski cień, szatan wchodzi dumnie jak cyrkowy sen. Nogi, głowa, wszystko w ruchu trwa. Żongluje jak mistrz, cyrkowa to gra. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Na szczeblach do gwiazd uniesienie. Sztuka, magia, cyrk, festiwal, splendor. Lawa czaruje, magiczny humor. Na szczeblach idzie wysoko nad ludzi. Szatan szuka szakali, by tworzyć cud. Żonglerka w powietrzu, magia w sercu gra. Cyrkowy wojownik, którego każdy zna. Szatan, szatan, szatan żongluje jak marzenie. Szatan szuka szakali, by tworzyć cud. Żonglerka w powietrzu, magia w sercu gra. Cyrkowy wojownik, którego każdy zna. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Szatan szuka szakali, by tworzyć cud. Żonglerka w powietrzu, magia w sercu gra. Dasz tu pochodni, gdy noc zapada. Szatan z magią na arenie się zjawia. Rękami, stopami, plecami żongluje. Sztuka jego życia w każdym geście tnie. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Na szczeblach do gwiazd uniesienie. Sztuka, magia, cyrk, festiwal, splendor. Lawa czaruje, magiczny humor. Magiczny humor. Szakale przychodzą, by razem świętować. Szatan żongluje w ruchu swych rąk. Każdy rzut to magia, każdy chwyt to moc. Cyrkowy wojownik cieszący się w noc. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Szła do gwiazd uniesienie noc. Szatan z magią na arenie się zjawia. Rękami, stopami, plecami żongluje. Sztuka jego życia w każdym geście tnie. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Na szczeblach do gwiazd uniesienie. Sztuka, magia, cyrk, festiwal, splendor. Cyrkowy wojownik, którego każdy zna. Szakale przychodzą, by razem świętować. Szatan żongluje w ruchu swych rąk. Każdy rzut to magia, każdy chwyt to moc. Cyrkowy wojownik cieszący się w noc. Szatan, szatan żongluje jak marzenie. Szła do gwiazd uniesienie sztos. Szatan, lepszy szatan żongluje jak marzenie. Szatan szuka szakali, by tworzyć cud. Żonglerka w powietrzu, magia w sercu gra. Cyrkowy wojownik, którego każdy zna. Szatan, lepszy szatan żongluje jak marzenie. Szatan szuka szakali, by tworzyć cud. Żonglerka w powietrzu, magia w sercu gra. Cyrkowy wojownik, którego każdy zna.